I thought we could be here forever. Now it seems that we're lost in a memory. 'Cause I've been waiting for excuses. I don't really wanna lose this. Been lying to myself. Girl, you know that I've been through this. Waves are crashing, scars and bruises. I don't think that I can do this. I don't think that I can do this. When these waves come crashing down, yeah, my feet won't reach the ground. Yeah, the waves come crashing down. When these waves come crashing down, and my feet won't reach the ground. Yeah, these waves come crashing down. When these waves come crashing.
I look for answers, I ain't finding loads. With me and you, you know I gave it all my life and soul. We drifted off and still it's left me with these giant holes. Nothing to fill the gap and all I feel is highs and lows. I pour a drink and sit and wonder why we rivaled loads. See,
No i siemaneczko, MarcinTruck z tej strony, słuchajcie. Ja sobie właśnie wyrzuciłem śmieci. Eee, I co? Mamy sobotę. Stanąłem sobie wczoraj tutaj praktycznie przy, przy Luksemburgu, na granicy francusko-luksemburskiej. Eee, I co? I w związku z tym, że dzisiaj e, mamy sobotę, a do celu mam kawałeczek, to dzisiaj sobie dojedziemy pod firmę, staniemy gdzieś tam. E, I dalej sobie, no poczekamy sobie do jutra, nas zrzucą i zobaczymy, co tam spedycja wymyśliła. Mam nadzieję na jakiś przerzut. E, jeszcze po Niemczech i do domu. Mam pewien plan, ale to o tym troszeczkę później. Eee, coś tam mi się w głowie po drodze urodziło. Nie jest głupia opcja. Całkiem nawet bym powiedział mądra. No ale zobaczymy. Nic, odpalimy sobie autko. O, o.
No dobra, nie będę was ściemniał. Nie o, tylko wiedziałem o tym błędzie silnika. Błąd zapalił się wczoraj podczas jazdy we Francji. Niestety, generalnie aucie nic nie dolega. Moc ma i tak dalej. Czasami, czasami gdzieś tam straci moc na, na chwilę, wtedy wystarczy go zgasić i odpalić, jedzie dalej. Prawdopodobnie mm, sparciał wąż od turbiny i zasysa po prostu wąż. Eee, I tak to się prezentuje, także mm, na osiemdziesiąt procent eee, to będzie jakaś pierdóła, więc nawet tego nie zgłaszałem, tylko zrobię to sobie na spokojnie w domu. E, tak żeby nie narażać po prostu na jakieś tam koszty serwisowe, bo znając życie, to jak pojedziemy na serwis czy w Niemczech, czy w Polsce do Mana, to, to niestety, ale skasują nas gruby hajs, a nie o to nam chodzi. E, ja sobie zjeżdżam do Luksemburga i e, dojadę sobie na, e, do Bonn, do miejsca zrzutki. Z tego co wiem, to jest możliwość wypauzowania się na firmie, także z tego sobie skorzystam. A i sobie zrzucę to jutro, pojutrze. Zrobię pauzę dwadzieścia cztery godziny. Eee, zrzucę sobie pojutrze. I jak zrzucę to sobie pojutrze, no to tak jak mówiłem, mam nadzieję, że Spedycja coś tam wykombinowała. A jak nie, no to, no to nie wiem, na pusto nie uśmiecha mi się zjeżdżać już. No na ten moment to wszystko, co miałbym do powiedzenia. E, widzieliście na przebitkach, e, jak jechałem z, e, z Djanguery starą drogą do Francji, wjeżdżałem starą drogą między takimi kamienicami, e, tak, tak, przez takie wioski. Więc generalnie fajna, e, malownicza trasa. Niestety nie jest mi tam gdzieś tam po drodze, żeby tamtędy jeździć, ale raz nie zawsze, dwa razy nie wciąż. Wjedziemy sobie jeszcze na stację, zobaczymy, po ile tu mam w ogóle ropę, bo słyszałem, że jest tania.
Właściwie na granicy. Będziemy wjeżdżać do Niemczech, tam jest stacja. Więc ze spokojem. Idziemy się typka zapytać, gdzie tu możemy stanąć. Dobrze, że jest. Jakby go nie było, to byłoby gorzej. No i witam was w ten poniedziałkowy ranek. Mam godzinę ósmą, ja od szóstej już się zrzuciłem. Zrzucili mnie chłopaki. Korzystając z okazji zgłosiłem spedycji, że jadę sobie tu na serwis, żeby mi sprawdzili. No i oczywiście błąd mi wygasili. Okazało się, że wystarczyło sama kasacja błędów. I to w zupełności wystarczyło, czyli gdzieś tam sobie jakiś błąd załapał. Nie wiadomo od czego, może gdzieś jakieś lewe powietrze chwycił. Mówię, że czasami tak się zdarza. Także ja czekam za dyspozycją od spedycji. Musimy, możemy zgasić furę. Do godzinki czasu mogę tu stać, czyli do dziewiątej i o dziewiątej muszę się stąd ewakuować. I wam powiem, że mega się zdziwiłem, ale <laughs> nie zdążyłem nagrać swojego zdziwienia, bo ręczny. Zawsze nie zapominam. Eee, No, <laughs> jak dobrze znacie tą firmę z poprzedniego ujęcia, yy, kazali mi się wrócić na nią i załadować yy, krótki przerzucik. Tutaj jakieś sto czy tam dwieście kilometrów. Yy, I wieziemy puste beczki. Przeczytałem paleciarą. Puste beczki do Düsseldorfu? Tak, do Düsseldorfu. Także, także szybki przerzucik. Może stamtąd coś do domu. Mamy dzisiaj co prawda poniedziałek, a czas pracy mamy jeszcze, no ile, czterdzieści godzin. Także nie śpieszy nam się do domu jeszcze. Czas ten jest do wykorzystania. Mam nadzieję, że coś z tego kółka zostanie, a jak nie zostanie, będę na minusie. To niestety, tak jak wam mówiłem, że mam pewien pomysł. To nie jest głupi pomysł. Eee, prawdopodobnie mana, mana po prostu oddam. I za te trzydzieści tysięcy euro, które mam, kupię po prostu jakiś używany ciągnik. Euro piątka albo coś takiego. Jak się uda, to euro szóstkę.
I, i będę albo sam przed siebie, albo do, pod jakąś spedycję. Ostatnio widziałem ogłoszenie od Adaru. Całkiem przejrzyste warunki, więc kto wie, może, może się od nich, do nich dołączymy niebawem. No ja właśnie wjeżdżam do Düsseldorfu, tak jak widzieliście znak. O ile zdążyliście zauważyć. Szybki przerzucik. O dziewiątej ładowałem, mamy godzinę dziesiątą trzydzieści. Myślę, że około jedenastej zrzucimy. Wymusimy trochę, ale przyspieszymy trochę tempa. Ominiemy ten cały, całe zatwardzenie. Później tam mamy zjazd w prawo do D H L-u. Dobra, okej, czyli będziemy musieli gdzieś tu się wcisnąć, chociaż mam nadzieję, że jak ktoś tu będzie skręcał, tu się wciśniemy przed tą skanię. Dobra, elegancko. Zdążymy? Nie, dobra, nie będziemy ryzykować. Zaraz gdzieś tu będą stali, albo gdzieś pojadą i będzie dwieście mniej na kółku. A to nie o to chodzi. Chociaż nie wiem, po co puste beczki w D H L-u, ale nie mnie tu oceniać. Chcą, to dostaną. No, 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 no. Kawalerze. I to nie tu. Następna firma. Tak jest. Tak jest. Dobra, wjeżdżamy. Pytamy się, o co kaman. Pytamy się, o co kaman i zobaczymy, co dalej. No i powiem wam tak, ja już jestem zrzucony. Mamy w pół do dwunastej i jeszcze siedem godzin czasu. Właśnie dostałem telefon ze spedycji, powiedziałem, że muszę się zastanowić. Tu już mnie wyganiają, bo albo mogę zjechać jutro, załadować dzisiaj do Wrocławia za fajną stawkę, albo jeszcze dzisiaj się pobujać tutaj po tym i zobaczyć, co przyniesie jutrzejszy dzień.
I nie wiem, czy zjeżdżać prędzej, czy to, to coś mi da, czy nie. Ale zaraz do was wrócę, bo jeszcze muszę sobie coś przekalkulować. Dobra, ja już mam wgrane nowe zlecenie i powiem wam tak, przekalkulowałem sobie wszystko i e, na moją odpowiedzialność wziąłem ładunek na ten cukier do Wrocławia na jutro. Znaczy przesunąłem na jutro. Powiedziałem, że załadujemy to jutro rano, ewentualnie dzisiaj wieczorem. Yy, powiedzieli, że jutro nie ma opcji, więc muszę to załadować dzisiaj, ale wziąłem jeszcze ten przerzut. Nie chcieli mi tego dawać, ale wziąłem ten przerzut krót, króciutki, bo sześćdziesiąt kilometrów i później pojadę się załadować. Wrócę tutaj do tej miejscowości, sześćdziesiąt kilometrów i załaduję ten cukier. A ja się idę ładować. A tu mamy do załadowania Tu mamy do załadowania puste opakowania, papier, kartony, jakieś pierdolety. Także to sobie załadujemy, zrobimy szybki przerzut. To sześćdziesiąt kilometrów. Czyli gdzieś za dwie godzinki tam będę. Godzinka na zrzutkę. czternasta, piętnasta i szesnasta gdzieś załadujemy. szesnasta gdzieś załadujemy ten cukier. Dwie godzinki ujadę. Trzy w sumie. I, i raczej jutro nie zrzucimy, zrzucimy, zrzucimy to sobie w, w środę. I kółko by się zamkło. Dobra, ja już załadowany. Nie, do tyłu, kurde. Do przodu jedziemy. I tak jak wspomniałem wcześniej, jadę z tymi opakowaniami te sześćdziesiąt kilometrów. Czyli za jakieś dwie, dwie godzinki będę wolny i wrócę się tutaj do Globusa, obok którego będę przejeżdżał. On, on jest zaraz koło tego D H L-u. I tam załaduję ten cukier do Wrocławia.
I zrzucimy sobie w środę. Tu po, po prostu ponabijam sobie kapsy tymi kruciakami. O, co mili, mili Niemcy, aż, aż nieprawdopodobne. I nabijemy sobie trochę, trochę hajsu tym. Więc to będzie spoko opcja. Dwa takie przerzuciki. Króciutkie. Za dobry hajs. Za dobrą staweczkę. I nie dosyć, że nam stawka wzrośnie. Mamy dobry hajs, bo króciutko i nie, nie ma takich dużych opłat drogowych, więc też nam więcej zostanie, nie? Dobra, ja śmigam i nie ma co się obijać dzisiaj. Dzień pełen załadunków i rozładunków. Że jest co robić. No ja już na miejscu. Już gdzieś to tutaj zrzucamy. A, bo na tym, na, na tym magazynie tutaj. W Alterze. Szybki przerzucik, mam nadzieję, że, że będzie szybko i przyjemnie. Już widzę, mam miejsce uszykowane. Także zaraz się podstawiamy, biorą te opakowania i lecimy załadować ten ee, ten cukier do Wrocławia. Idealnie za pierwszym razem, no. Bierzcie przykład, bierzcie przykład. Dobra, trzeba przyspieszyć trochę tempa, bo spedycja dała mi znać, że niestety, ale ale firma Globus pracuje do godziny szesnastej. Mamy półtorej godziny. Co prawda pokazuje mi dojazd za pięćdziesiąt minut, ale boję się, że stwierdzą, że mi dzisiaj nie załadują, bo nikt nie zostanie po godzinach. Żebyśmy załadowali to jutro rano. I tak rzucamy w środę i tak. Ale jak po prostu byśmy byli po robocie już, nie? Generalnie.
I to by było spoko. A nie czekać do, do jutra. Kurde, źle skręciłem. No i powiem wam, że możemy być lekko w dupie. Za przeproszeniem, bo mamy już za dwadzieścia czwarta. I lekkie zatwardzenie. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na załadunek dzisiejszy. No, zielone, jadź, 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 jadź. Nie ma co się obijać. Kurde, no. Bo na trzy razy to będę robił. No tu ładujemy w tej firmie, kurde. No ale jakby, gdyby oni nie wiedzą, <laughs> że my tutaj stoimy. Dobra, widzicie chaos na drodze. Przy wyjeździe z Düsseldorfu. Yy, wracając do tematu. No, znaczy no, generalnie udało mi się załadować. Okazało się, że pracują dłużej, yy, bo do szesnastej trzeba było się po prostu zgłosić. Yy, a pracują do godziny osiemnastej, ładują generalnie. Yy, więc spokojnie, jestem dużo spokojniejszy. Paliwo mam na jakieś trzysta osiemdziesiąt kilometrów jeszcze. Także ze spokojem sobie gdzieś tam po drodze w stronę Wrocławia zatankuję. Ale wracając do tematu, jeżeli chodzi o przyszłość Mana w firmie, to jeżeli to kółko wyjdzie na minus, ale zapierdala. Jeżeli to kółko wyjdzie na minus, to zdecyduję się go oddać, żeby nie robił kosztów. I za te trzydzieści tysięcy euro będę chciał kupić minimum euro pięć jakieś używane. Może jakieś Volvo się trafi. Zresztą przejrzymy sobie oferty w kolejnym odcinku. Na spokojnie już będę w biurze. Bo jeżeli go oddam po tym kółku, no to nie będę miał czym wyjechać. Ani naczepy, ani, ani konia. Więc w sumie e, cztery dni będę miał takie znalezienie auta i później pewnie będę chciał, jeżeli uda mi się coś znaleźć, to w poniedziałek jechać kupić, we wtorek załatwić formalności, w środę wyjechać.
Załatwić to jak najszybciej i, i kręcić kilometry. Zastanawiam się nad, e, czy wejść w jakąś stałą współpracę z jakąś spedycją. Ostatnio natknąłem się, tak jak wspomniałem wcześniej na początku odcinka, na ofertę Adaru. Bardzo przejrzyste mm, warunki, euro piętnaście po Europie i euro trzydzieści na przerzutach po Niemczech. To jest spoko, bo tutaj po tych przerzutach, zobaczycie na rozliczeniu, na jednej trasie miałem euro dwadzieścia, o ile dobrze pamiętam, a na drugiej miałem coś koło dwóch euro. No to średnio wychodzi euro trzydzieści. Eee, dobrze mówię, euro dwadzieścia, no trochę więcej, około euro pięćdziesiąt i mm, też się zastanawiam, czy po prostu nie wziąć jakiegoś, zatrudnić jakiegoś e, spedytora młodego, świeżo po szkole, żeby po prostu nie prowadził to jedno autko. Eee, zapłacić mu jakieś tam, jakieś pieniążki. Myślę, że około tysiąca euro, tysiąc dwieście euro, żeby była ta piątka z przodu. No oczywiście od tego ZUS. Wyszedł też gdzieś sto pięćdziesiąt dwieście euro. Czyli tysiąc pięćset euro by gdzieś wyszedł mm, ze wszystkimi opłatami. A jeszcze zdrowotne, no to tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, tysiąc dziewięćset, tysiąc sześćset złotych, euro wyszedł taki spedytor, ale wtedy sam przed siebie byśmy gnali. Ewentualnie czy nie zainwestować jakiegoś tutaj laptopa i sam sobie szukać. Tylko to była trochę taka <clears throat> taki dziki zachód, nie? No ale tysiąc euro by zostało w kieszeni. tysiąc pięćset, tysiąc sześćset euro by zostało w kieszeni. No nic, mamy godzinę dziewiętnastą za chwilę. Także pierwszy parking. Zatrzymuję się i kończę tą nierówną walkę dzisiejszą. Powpisuję sobie wszystko w, w tablet, żeby wiedzieć co i jak. I tyle. I tyle. I byśmy zobaczyli, jak to wszystko się kształtuje mniej więcej. Czy to idzie w dobrą stronę, czy w złą stronę. Zobaczymy też, co na to powie Omega. Że chcę wykonać taki manewr, może Coś też wymyślą. Co, ja sobie coś zjadę na autohofa. Nie będziemy, kurde, przeginać tacho. Bo coś czuję, że następna stacja może być za kilkadziesiąt kilometrów, a jest za dwadzieścia siódma. Pamiętam, że tu gdzieś jest autohof. No, jest taki na autohofa. Także elegancko. Ja już sobie tutaj zatankuję. Będę miał z głowy. No i co? No i dobra, ja kończę. Co, pójdę zatankować, ustawię się. Pewnie dostanę bon. Na jakieś żarełko. I będziemy kończyć. Albo wiecie, no bo dobra, najpierw zatankuję, żeby mieć z głowy. I rano ruszyć sobie z pełnym czasem. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.